Będę potrzebowała paru dni. Ty masz już wszystko nagrane? Brakuje mi tylko forsy na zakup towaru. Jak już mówiłem, to nie jest problem. Będziemy w kontakcie. Obiecuję, że nie pożałujesz. Nie wątpię. Spadłeś mi jak z nieba. Co to za interes? W moim życiu miał się pojawić ktoś, kto mi pomoże rozwiązać wszystkie problemy. I pojawił się. Nie powiesz mi? No. Nie. Jeśli chcesz odzyskać rodzinny majątek, powinnaś liczyć na moją pomoc. Nienawidzę José Antonia i Milagros tak samo jak ty. Kto teraz zajmuje się wysyłką towarów za granicę? Kiedyś był to Tamayo, ale nie figuruje w spisie pracowników. Słyszałam, że Jose Antonio zatrudnił nowych ludzi. Czemu pytasz, co chcesz zrobić? Postaram się przejść do działu eksportu. Pod warunkiem, że mi powiesz o co chodzi. Dobrze wiem, kim jest ten Sarmiento. Co tu robisz? Przyszłam do ciebie. Wychodzisz? Tak, ale możesz pójść ze mną. Dokąd? Trochę się rozerwać. To prawda, spadł nam jak z nieba. Myślisz, że załatwi zakup na zakup narkotyków? Jeśli mu się nie uda, ja to zrobię. Najważniejsze teraz, żebyś przeszła do działu eksportu i miała nadzór nad wysyłką towarów. Mm -hmm. Będę... Zaraz się tym zajmę. Do jutra. Bądźcie grzeczni. Pamiętaj, co powiedziałam. Aj, to prawdziwy pałac. Aj, Carlota. Cieszę się, że tu jesteś. Będę spokojniejsza. A Jose Antonio? Antonio? Wszystko w porządku? Tak. Bardzo mnie kocha. A ja jego. Możemy porozmawiać? Zaczekaj chwilę, zaraz skończę. Co jeszcze? Jutro rano trzeba wysłać umowę ze stocznią. To praca na kilka godzin. Oferta jest ważna do jutra. W takim razie wierzmy się do pracy. Potem porozmawiamy. To bardzo pilne. Mam uprzedzić, Milagros, że wrócisz później? Jadę do domu. Dobrze, ale najpierw przejrzyj te rachunki. Obawiam się, że nie wyjdziemy stąd przed północą. Możesz zostać? Naturalnie. Przynieś kontrakt i kosztorys, i zadzwoń do adwokata. Jak poszło? Tak, bardzo dobrze. dobrze. Poricie trawkę? Chcesz? A pan? Jest Goncalo? Nie widziałem go dzisiaj. Dziwne. Dwie łyski. Ja nie lubię łyski. To czego się napisz? Nie wiem. Co jej polecasz? Coca-Cola. Nie żartuj. Lubisz koktajle? Chyba tak. Zrób jej rum z ananasem. Dlaczego pan to zrobił? Nie życzę sobie, żebyście palili. Tym bardziej na oczach wszystkich. Wiedziałam, że nie jest pan taki liberalny, jakiego udaje Co nie ma nic do rzeczy? Wymagam szacunku dla osób mieszkających w tym domu Więc chodzi tylko o pozory Polcie, byle was nikt nie widział, nieprawda Jesteście wystarczająco dorośli, żeby wiedzieć, co jest dla was dobre, a co złe Masz rację, tato Przepraszam Ten kretyn powiedział, że jest zajęty. Ale możesz być pewna, że to załatwimy. Musisz. W przeciwnym razie wszystko bardzo się skomplikuje. Jedziemy do domu. Skąd ten pośpiech? Chcę zrobić małą świństewką? Dlaczego nie dzwoni? Nie będzie mu łatwo przekonać Milagros. Daj mu trochę czasu. Zawsze myślałam, że to Delatorre będą sprawiać mi trudności. Co chcesz przez to powiedzieć? Nie mogę sobie poradzić z José Antoniem. Opóźnia wiele spraw. Wręcz go zmuszam, żeby zadręczał Milagros. W gruncie rzeczy jest słaby. Nie ma tej siły, co Ty. To zajmij się lepiej Lukresją. Zazwań do niej i umów się z nią na wieczór. Nie mam ochoty na spotkanie z Lukresją. Chcę spędzić ten wieczór z tobą. Chodźmy gdzieś na kolację. Wyświadczysz mi tę przyjemność? I... Po co wychodzić? Jeśli jesteś głodny, przygotuję ci coś do jedzenia w domu. Naprawdę nie masz ochoty na dobrą kolację w jakimś zacisznym, przyjemnym lokaliku? Już tak późno, a końca nie widać. Musimy jeszcze przejrzeć aneksy. Cisza. Dziwne. Przerwało. Na pewno coś na linii. Nie oczekiwałam powitalnego przyjęcia, ale... Ty też tu będziesz mieszkać? Tak. To Carlota. Była dla mnie jak matka. Jest tu moim gościem. Dotychczas mieszkała w pensjonacie z Marienią. Nie musisz się tłumaczyć. To twój dom. Ja jestem Fernanda. Mam nadzieję, że będzie ci się dobrze mieszkać. Dziękuję. Wracasz z pracy? Widziałaś Jose Antonio? Tak. Jakiś problem? Nie wiem, czy powinnam ci mówić. Chodźmy do biblioteki. Ja już dziękuję. Rozsądna dziewczyna. Powiesz mi, co się z Tobą dzieje? Same niedobre rzeczy. Byłaś zadowolona z pracy na plebarii? I tak z dnia na dzień? Jose on mnie nie kocha. Wyrzucił mnie ze swojego ślubu. To właściwie to nawet nie zaprosił. Dowiedziałam się od Sebastiana. A teraz Pablo mi powiedział, że będą mieli dziecko. Kochający braciszek. To dziwne. José Antonio nigdy taki nie był. Co się z nim dzieje? Nie wiem i nie obchodzi mnie to. Gustavo, tu sabes, el telefon Masz do telefon do Gonzalo? Miał tu gdzieś przejść? Nie. Kim jest Gonzalo? Twój nowy chłopak? Ani chłopak, ani nawet kumpel. Ktoś, kto po prostu jest i nic nie mówi. Nie wiem, jak to powiedzieć. Chodzi o José nie? Powiedziałaś kiedyś, że wolisz znać prawdę niż wyjść na głupią żonę, która dowiaduje się ostatnio. Mam pełne zaufanie do José nie? Do Sandry też? Czemu pytasz? Niechcący usłyszałam, że będą dziś pracować do późna w nocy. Co w tym złego? Potem, Potem pójdą na kolację to, do pobliskiej restauracji. Sandra, sta, Sandra kocha no, się w no, po no, Santoniu. No, ja Powiedziała no, mi to. Na swoim miejscu pojechałabym zobaczyć, co tam się dzieje. Sandra. Naprawdę Sandra się w nim kocha? Totalmente. Tak. A wiesz, jacy są mężczyźni. Szczególnie jeśli ładna dziewczyna sama się o to prosi. Co zrobisz? Zadzwonię do niego. Ale nie mów, że ja ci powiedziałam, bo będzie awantura. Robię to, żeby chronić wasze małżeństwo. Masz umowę z Towarzystwem Ubezpieczeniowym? Tutaj. Powinniśmy coś zjeść, zanim zamkną restaurację. Nie jesteś głodna? Prawdę mówiąc, bardzo. A więc chodźmy. Proszę zostawić wiadomość po usłyszeniu sygnału. I so, co? Nie odpowiada. Na pewno są na kolacji. Wiesz, jak to mi? jest? Aperytiv, no, potem jakieś winko, szampan. Jadę tam. Zawierzcie. Sí. Możesz? Chodźmy. Yeah. Dziękuję. Te Masz mi za że zaprosiłem cię na kolację. Nie lubię być zapraszana. Jesteśmy przyjaciółmi, co w tym złego? Ani dobrego, ani złego, po prostu nie chcę. A może wstydzisz się ze mną, pokażę. I butelka wina. Mistral? Może być. To zmuszam cię do pracy w dębach. Nie masz mi tego za złe? To jedyny sposób, żeby nie myśleć o moich problemach. Praca pomaga mi zapomnieć o smutnych sprawach. Masz na myśli swoich rodziców? To strata, z jaką nie można się pogodzić do końca życia. Nigdy nie myślałam, że zginął w wypadku. Minęło już dwa miesiące, a ja ciągle mam łzy w oczach. Kiedy sobie przypominam. Bardzo mi ich brakuje. Myślisz, że jestem głupia? Nie, nic podobnego.